Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj wtorek, 18 lutego. Posłuchajcie fragmentu z Księgi Rodzaju. Kiedy Pan Bóg widział, że wielka jest niegodziwość ludzi na ziemi i że usposobienie ich jest wciąż złe, żałował, że stworzył ludzi na ziemi i zasmucił się. Wreszcie Pan Bóg rzekł: zgładzę ludzi, których stworzyłem, i z powierzchni ziemi ludzi, zwierzęta, gady i płazy i ptaki powietrzne, bo żal mi, że ich stworzyłem. Tylko Noe znalazł upodobanie w oczach Boga. A potem Pan rzekł do Noego: wejdź razem wraz z całą twą rodziną do arki, bo przekonałem się, że tylko ty jesteś wobec mnie prawy wśród tego pokolenia. Z wszelkich zwierząt czystych weź z sobą 7 samców i 7 samic. Ze zwierząt zaś nieczystych po jednej parze, samca i samicę. Również i z ptactwa po 7 samców i po 7 samic, aby w ten sposób zachować ich potomstwo dla całej ziemi. Bo za 7 dni spuszczę na ziemię deszcz, który będzie padał 40 dni i 40 nocy, aby wyniszczyć wszystko, co istnieje na powierzchni ziemi, cokolwiek stworzyłem. I spełnił Noe wszystko tak, jak mu polecił Pan. A gdy upłynęło 7 dni, wody potopu spadły na ziemię. Dzisiaj czytamy w tym fragmencie o tym, że Bóg żałuje tego, że stworzył człowieka i smuci się z tego powodu. Bóg, który nie popełnia błędów, a nagle przyznaje się do porażki. Pan Bóg przyznaje się do porażki, że nie wyszło mu z ludźmi. Pan Bóg stworzył człowieka, a usposobienie człowieka pozostaje złe. Pan Bóg przyznaje się do porażki. Skoro Pan Bóg, który jest wielki, który jest potężny, święty, potrafi się przyznać do porażki, to co dopiero my, szarzy, grzeszni ludzie, możemy mieć taką śmiałość, taką otwartość, żeby zmierzyć się z tym, co jest jakąś porażką naszego życia, jakimś rozczarowaniem. Nie bój się tego, ale umiej to w całej pokorze, w całej prawdzie przyjąć, że możesz popełnić błąd, możesz doznać porażki. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.